Cześć!
Kurczę, w jakim celu przyjechaliśmy do Medjugorie?
Żeby się na drugi raz, drugi raz mocniej zakochać.
Kierować nas i dzieci nasze.
Dzieci nasze, dokładnie.
mhm. No i wzrosnąć duchowo.
Myśleliśmy, że jesteśmy super parą, najlepszą na świecie. Wszyscy nas chwalą, że jesteśmy takim idealnym małżeństwem. Okazało się co?
Mąż mnie zaprosił, a że żona musi być uległa mężowi, więc przyjechałam.
Bardzo chcielibyśmy się nauczyć y, przebaczać wzajemnie. Wiemy, że jest to ciężkie i to można tylko z Bożą pomocą uzyskać.
A teraz y, to już to czujemy w sercu.
No właśnie, po takich wyjazdach. Co można po takich wyjazdach?
No, przede wszystkim zmienić siebie, nie?
Ja przed przyjazdem do Medjugorie nie miałam żadnych oczekiwań. W ogóle nie chciałam tu przyjeżdżać, nie chciałam zostawiać dzieci na siedem dni. Um, nie myślałam, że coś może się wydarzyć.
Ten czas, który tu jesteśmy, to tak jak przegadaliśmy, to chociażbyśmy nie wiem jakie wakacje wykupili, za jakie pieniądze, to byśmy tak nie wykorzystali tego czasu, jak tutaj na tych rekolekcjach w tym miejscu. Tu po prostu tak naprawdę trzeba być i przyjechać, bo tego nie można opisać w słowach.
Okazało się co? Że mamy bardzo długą drogę do przepracowania, do dojścia do momentu, w którym będziemy super.
A kto ma więcej?
Nigdy ci nie zabraniałam jechać na jakiekolwiek spotkanie wojowników.
Ja przyjechałem do Medjugorie po to, żeby mi się żona zmieniła.
No, mam nagranie, że jednak tak powiedziałaś, że ja jestem ważniejsza.
Wierzę Panu Bogu, tylko nie, znaczy powinien sobie Pan Bóg poradzić, nie? Mam taką nadzieję, nie?
Wrodzona nieśmiałość, słuchaj.
A ja mam drugie nagranie, że powiedziałaś, że ty o pierwszy i ostatni raz jestem.
Ojej, o, jak się nawróciłam.
Nawróciłaś?
Zmieniłam myślenie.
Aha, no.
Tak, najbardziej to, że po wczorajszej kłótni...
Nie, nie, przepraszam.
Kłótni wczorajszej?
To nie była kłótnia, to była rozmowa. Soczysta.
Bardzo była nam potrzebna e, ta konferencja.
Przyjechaliśmy odkryć, czym jest sakrament małżeństwa i jak e, dzięki łasce e, będziemy mogli na nowo to odkrywać.
Wyciszyć się, znaleźć czas dla siebie, dla Pana Boga, dla małżonka.
Tutaj to jest idealne miejsce, właśnie takie rekolekcje gdzieś i w tym akurat miejscu, żeby gdzieś ten pokój ducha tak na nowo odzyskać.
Najlepsze w sygnalu wojowników jest to pomiędzy dwudziestą trzecią a pierwszą nocą. Pik, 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 pik.
O tak, ja mówię, Rysiek, wyłącz to, litości. Ja mówię, że to spać się nie da. Ja mówię, czy oni nie mają żon?
E, oby nie było rozwodu.
I to już jest, słuchaj, mega sukces.
W naszych oczach jest coś innego niż zawsze, tak więc coś musiało się chyba zadziać.
Już w trakcie właśnie.
Czego w trakcie?
W trakcie tego, w trakcie tego.
Chyba chcę się zakochać tak w Maryi, jak w mojej żonie.
Chcemy swoją więź małżeńską odnowić, umocnić, żeby było jeszcze lepiej niż jest.
Taka rutyna, te całość obowiązków, które nas otaczają, w niebezpieczny sposób mogą gdzieś tak wpłynąć na nasze małżeństwa, że nie, nie zorientujemy się w tej rutynie, że, że coś się zaczyna dziać nie tak.
Powiem jedno, że tak naprawdę to dzięki mnie jesteś w wojownikach.
A oczywiście, ale a kto mówił, że, e, że powinienem się zrezygnować z, z wojowników?
Bo ja Nie, To ty tak powiedziałeś.
tak.
Po to, żeby zbudować większą więź z moją żoną.
Dość tych wojowników, siedzisz tylko na sygnalu i tak dalej, i cały czas sygnał. Znowu sygnał.
Słuchajcie, ale to pójdzie w świat, pamiętajcie. Niech idzie.
Raz, raz kozie śmierć.
Nie, ja powiedziałem e, świętą prawdę, że po prostu przyjechałem odpocząć, Tylko zapomniałem, że jestem z żoną i to, to w ogóle nijak się ma do odpoczynku żadnego, nie?
Nie prawdy.
Przyjechałem bez żadnego nastawienia i przyjechałem, żeby czas spędzić z żoną. Na nic się nie nastawiam, po prostu otwarte serce i spędzić czas w obecności Matki Bożej z żoną. Tylko z żoną, tak.
Czy wczoraj lepiej wyglądałem, czy dzisiaj?
Ty się przechwalasz, czy się żalisz, bo ja nie załapałam.
Tak właśnie No, to, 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 o tak właśnie jest z żoną. Wyjechać z żoną na urlop, na rekolekcje małżeńskie.
Gdzie ja tak naprawdę, ona zna mnie bardzo dobrze i wiedziała, że okej, dobra, ona ma wszystkie transfery, wszystkie przejazdy, wszystko okej. Okazuje się, że problemy na lotnisku, przyjeżdżamy do Chorwacji, tam na lotnisku już jest noc, ciemno, nikogo nie ma, wszyscy wychodzą. Okazuje się, że my nic nie mamy i teraz drapiemy się po głowie i myślimy, co dalej.
Nauczyć się przebaczać?
I przede wszystkim...
I nieść swój krzyż razem.
I przede wszystkim trochę więcej czasu, żeby nas dzieciaki trochę tak nie rozganiały po kątach, po domu.
Nauczyć się bardziej przebaczać swojej żonie przede wszystkim, ludziom, którzy nas otaczają. I o to prosimy Matkę Bożą z całego serca. Kochajcie się i przebaczajcie wszystkim.
Trzeba otworzyć swoje serce. Skruszyć ten kamień, który jeszcze jest.
Tak.
Zjednoczyć się.
Przyjechaliśmy bez żadnych oczekiwań.
Od samego początku wierzyłem we wszystkie objawienia Matki Bożej. Nie można nie wierzyć w takie miejsce, gdzie Ewangelia żyje, gdzie głosi się Słowo Boże i gdzie wyznaje się grzechy. Szczególnie tak ważna jest tu spowiedź. W Medjugorju nie ma działalności doczesnej. Wszystko czyni się dla wiary, dla czystości i dla Ewangelii. To nie może pochodzić od diabła. Medjugorje jest bardzo, bardzo ważne dla świata. Dziś na Festiwalu Młodych doświadczyłem bardzo głębokiej duchowości. Ludzie z całego świata przybyli tutaj. W tym świecie, który jest tak zimny i tak oddalony od Boga, doświadczamy tutaj bliskości Boga.